Wiem, że tu chodzi o mini Majka.
To znaczy, wiecie, jaki jest problem? Na pewno jest jeden problem z tym odcinkiem, który jest w ogóle niezwiązany ze wszystkim. Ja się założę, że ten odcinek nie ma dużo czasu oglądania. Bo to nie jest po prostu ciekawy odcinek. To nawet jeżeli pani jest utalentowana, nawet jeżeli pani tutaj ładnie maluje, to po prostu nie jest ciekawy odcinek i oni muszą dośmieszać ten odcinek, dlatego cały czas oni gadają, robią jakieś żarciki, jakieś nawiązania czy coś, bo próbują zapewnić rozrywkę. Kanały, kanały ekipy to nie są kanały siema, pokazują sztukę, tylko to są kanały rozrywkowe i widać, że oni tutaj próbują to dośmieszyć.
Ewolucja od małpy, tak?
Modli się?
Od małpy? Ty wierzysz w to wszystko? To wierzysz, że człowiek, że ja od małpy jestem, wierzysz w to, co?
Mieszkam z jedną, chłopie.
Rzeczywiście to są chyba małpy, k***a.
No to jesteś... A, Patecki! Patecki!
Ale fajnie w ogóle, to jest niesamowite, jak ten piasek tak bardzo przypadkowo.
Przerąbany kształt.
On bardzo przypadkowo? Patrzcie na to tło.
A to uważam, ten ziew, nawet jeżeli Michael czy był zmęczony czy nie, ja uważam, że tutaj karny kutas powinien nie dostać Michael, że ziewnął, tylko montażysta. Montażysta nie powinien tego przepuścić. My na mniej więcej czasem robimy w środku filmu, ja też kurde jebnę ziewa takiego, że, że wyglądam, jakby mnie to kompletnie nudziło, bo po prostu jestem zmęczony. I zawsze to wy, wycinaliśmy po prostu i tyle.
Patrzcie na to tło, to jest bardzo przypadkowe, a jakże trafne. Wy nie wiecie, bo wy nie macie nic związanego ze sztuką, z kulturą chamy. Ja was mogę trochę tutaj...
Ale zobaczymy, co dalej będzie.
Tu chodzi o Pateckiego.
No bo tutaj akurat się rozwinęło do końca, to chodzi o mnie. Gdyby się zatrzymało na, na drugim, to by było o nie?
No tak, twoja, pewnie będziesz...
Nie.
Jak się nazwali biali żołnierze w Gwiezdnych Wojnach?
Stormtrooperzy.
No to...
Zobaczymy, jak to dalej będzie.
Tak, dostałam na...
O, bogata.
Dostałam na prezent na urodziny od wieczorek. Nim jest w ogóle historia taka, że zgubiły się u taksówkarza.
O. Jak taksówkarza, to ja nie wiem, coś działo.
Nie, taksówkarza.
Już myślałem, już myślałem.
Pragnę zauważyć na prędkość, w jakim to jest zrobione. Tylko tyle wam dodam, tak?
No.
Podpowiem.
No to śmieszne, to było średnio smaczne. To było średnio smaczne z skarpetkami tymi.
Czy przystojna faceta Pateckiego będzie tak przystojna na piasku?
Oczywiście.
A to nie Patecki, bo łapę ma za dużą.
No, znaczy za mało, za mało.
Żółwia bym mu trochę powiększył, bo jest ulany.
Małpy wyglądają jak świnka. Tak. Zajebiste.
Okej.
Nawet twarz wykryło.
To jest, moi kochani, ewolucja Pateckiego. Patecki na pewno pochodzi, pochodzi od małpy. Z Majkiem nie wiemy, Ale Patecki na pewno pochodzi od małpy, tak?
Ewolucja, od małpy do Pateca.
Ja już wiem, co to będzie, to będzie przeciwpoczciwe.
Czemu?
To będą bilet do bilarda?
To jest Slenderman na sto procent. Ma kardiganię Slenderman.
Slenderman?
No. Może to jest zdjęcie Karola pod wodą. W garniturze.
O no.
O,
O, może no.
Chyba już wiem, co to. Więc
Tak.
Tak, tak, tak.
może przejść dalej. Tak, wiemy co to. To było zdjęcie Karola do Forbesa.
To jest takie wyciszające, co nie?
To jest to jakbyś poszedł do teatru.
To jest sprawa jasna, ja widzę sobie lampy grilla, Też narysowany.
Czyli musi podać samochód, jak to.
Opel Astra.
Kino Opel Astra, zgadza się.
Tak jest.
E, zgadza się, ale tutaj jeszcze coś dalej oczywiście.
Robiłeś coś w kinie?
Tak, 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 tak.
Pierwszy film przygodowy w kinie, prawda?
Znaczy, no,
Nie pierwszy, to Jeden, jeden pierwszy.
Minimajk zasnął, minimajk zasnął.
Ojej.
Może jest to kino samochodowe.
Ej, jest to...
Uwaga!
Powiem szczerze,
Zbliżamy się do momentu konfliktu.
Tak, troszkę kultury przyniosę do ekipy, bo jej brakuje ostatnio.
Bardzo, bardzo. Mi się, mi się, mi się to podoba.
Jest B M K, okej. Nice. Spoilerek troszeczkę mały.
Ta lota za mała. Lota za mała.
Spoilerek za mały pani zrobiła.
To chyba nie Krzyku, to chyba nie. To na pewno nie jego auto. To
Właśnie prosimy zrobić. A i dobrze, już będzie <laughs> weselej na pewno.
Żeby ta historia była tak piękna, proszę tam jeszcze dorysować jakąś miłą panią na prawym fotelu. <laughs>
Opona zamiast słońca.
Czemu oni tego nie przerwali na zasadzie, że jeżeli Michael zasnął, nie wiadomo, czy to chodzi o to, że on się nie wyspał, czy po prostu go tak znudziło, czy coś. To dlaczego po prostu oni tego nie przerwali na zasadzie, ej Michael, jeżeli ty masz spać, to weź pójdź, bo, na bo tak naprawdę psujesz klimat na filmie. Dlaczego nikt tego nie powiedział? To nie tylko Michael jest odpowiedzialny, to wszyscy są odpowiedzialni, przecież oni wszyscy tworzą w internecie. Czy może oni nie tworzą w internecie, bo tylko niektórzy są twórcami, a inni są tworami po prostu. W sensie, Mike nieraz śpi, to jest tradycja, no ale przy gościu jest to średnie po prostu. W sensie to widz to odbiera. Jeżeli, ja powiem tak, jeżeli jeden, jedna osoba na filmie zasypia, no to generalnie to chyba wychodzi na to, że to nie jest zbyt ciekawy film. Karigoda, Mandzio, ale on śpi sześćdziesiąt procent czasu nagrywek, a że ma po prostu wywalone. No i właśnie o to chodzi, że każdy ma wywalone, a ja tutaj widzę, że ludzie zlinczowali, zatem to jest takie, no to, to może oznacza, że to nie jest dobre. Może to oznacza, że to nie jest dobre. Może wcześniej było tak, że to wszyscy akceptowali i to było spoko, ale może teraz już powoli ludzie tego nie akceptują po prostu. Nie wiem. Nie oceniam jeszcze, jeszcze oglądam dalej.
Tak, bo się opony.
Znaczek B M W.
Znaczek B M W się wyświecił.
Zajebiście.
Krzysiu, e, ta historia w trzech obrazkach oznaczała tylko jedno.
No tak.
Kiedyś nie miał, teraz ma.
<laughs> O kurde, no tak.
Śrubokręt?
Tatuaże. Będzie działać.
O,
Tak, maszynka.
To jest scena, jak Marcysia tatuowała Trombę. Przynajmniej jedno zgadłam. Zgadłam?
Przynajmniej jedno. Nie no, niektóre były bardzo takie oczywiste, nie?
Jakie długie rzęsy, to faktycznie ja.
To na pewno Marcucha.
Przepraszam.
To chyba ty. Ty z doklejonym nosem.
Puzą brylaty.
To są brylaty.
Ale oksy stare masz.
No.
O, stare oksy.
Znaczy wy nie przesadzacie z tym odwalaniem od kasy. No siedzi po prostu, przysnął, bo nie wiem, czy się nudził, albo po prostu jest śpiący i śpi wszędzie, tak jak Karigoda napisał, że śpi na sześćdziesiąt procent nagrywek, ale może po prostu <laughs> Może po prostu miał wyjść i tyle, bo ma, mają gościa. Jakby nie, a jakby nie było gościa, to byłoby to spoko, że śpi. Znaczy jak dla mnie po prostu spanie na nagrywkach jest dziwne, jest średnie i tyle. Racja, ale myślę, że to takie szukanie dziury w całym e, u ludzi. Widzieli, że rysowanie na piasku mam talent, gdzie każdy zachwycał w ciszy i myśleli, że tutaj też tak będzie, gdyby się zachwycali mi wcześniej na odcinek. To znaczy, ja powiem tak, Karigoda, ja moim zdaniem ten odcinek ma pewnie z cztery czy pięć minut watch time'u. Bo przepraszam, ja doceniam talent pani, ale to ja, ja sam mam ochotę drzemkę strzelić przy tym odcinku. Ja sam mam ochotę sobie Resident Sleepera strzelić.
Dziękuję bardzo. Możesz potem pokazać coś pani i my nie wiemy co.
No. Dobra, dobra, o.
Taki jeden bonusowy
Może...
Skoro jest zmęczony, po co przychodzi na odcinki?
obrazek z telefonu.
Bo, bo może to jego praca i może został poproszony o wystąpienie, że też musiał być.
Na pewno. Jezu, ja na początku jak zobaczyłem rękę, jakąś sztupkę, to pomyślałem sobie, że to zaraz będzie jakiś ten, że ktoś w ciąży jest. Mówię, ja p***. I już się zastanawiałem, czy to ty? Czy na przykład...
Wydaje mi się, że Michael nie ma aż tak dużo do powiedzenia, czy, czy tego. Czy on tutaj występuje na odcinku, czy nie występuje, tylko było powiedziane: ej ekipo, ogarnęliśmy taką i taką osobę, chodź nagrywamy do trąby, chodźcie wszyscy, nagrywamy odcinek, kto może, niechaj przychodzi, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, nagrywamy. No słuchajcie, no jasne, oni sobie tam żyją jako współlokatorzy, ale to jest ich praca, to jest ich praca dwadzieścia cztery na siedem praktycznie.
Ania chce, Ania chce nam powiedzieć, że Jojo będzie miał dzieciaka.
Pewnego razu byłem ze swoją dziewczyną, ze swoją dziewczyną i uprawialiśmy, powiedzmy, nie, by, nie byliśmy do końca pewni, czy nasza miłość była na pewno bezpiecznie. Michael, nie chrap.
Może ze mną jest coś nie tak, bo mi się osobiście podoba, ta pani ma fajny talent i ciekawość moją mówi, że chce oglądać się tego więcej. Obej- obejrzysz to artystek więcej, czy tylko tak mówisz na czacie, żeby zabrzmieć, że doceniasz artystów i doceniasz sztukę i to cię bardzo interesuje? Mówisz tak, bo zamierzasz za tym zrobić jakieś działanie i zobaczyć więcej prac tej pani, czy mówisz tak tylko, żeby na czacie zabłysnąć? Bo to jest pytanie też.
Który raz?
Kaczor Donald, ale fajnie wybrałeś.
Dobra, no i poszliśmy do teatru Groteska. Poszliśmy do teatru Groteska.
I tam byliście?
I nie, i
To znaczy, no ja się, ja się założę jedno.
Mandzio Michael nawet zasnął, kiedy robili przejmujemy YouTube w studiu.
Mi się wydaje, mi się wydaje, że w przyszłości, mi się wydaje, że w przyszłości, jeżeli Michael będzie przysypiał, czy sobie chrapnie, czy coś takiego, to będą po prostu to ucinać albo w montażu, albo będą go wypraszać, albo kompletnie to oleją. Jedyny jaki ja mam problem, że przy gościu, nie, że jeżeli gość pokazuje jakiś swój talent i jedna osoba przy tym zasypia, to to średnio wygląda.
To dopiero drugi miesiąc, ale doskonale wiem, że już niedługo będzie rocznica za rok sabowania.
W sensie, no, dla, ja się zgadzam, przysypianie przy gościu jest średnie i tyle, po prostu.
Kier.
Dalej oglądaj, tam się jeszcze coś dzieje, są jeszcze jakieś dymy tam.
Coraz bardziej zazdroszczę pracy youtuberom. Jakbym ja zasnął w pracy, to by mnie od razu zwolnili X.
Jeszcze dalej są dymy? Dobra, dziękuję ślicznie N B X za dwa miesiące, pozdrawiam.
I tam ja byłem taki strasznie zeskizowany i w pewnym momencie, w trakcie sztuki, wyszła taka wielka pani na szczudłach, jak gdyby i ona miała tutaj...
No, Karwosz, ja widzę, że ekspert jesteś, specjalista, co nie?
Karwosz wpłacił pięć złotych.
Odezwał się.
Leci na jakimś linie czy innych dragach, dlatego odlatuje na odcinkach X D.
Środek pusty i tutaj taki embrion falował. Ja wtedy jako taką dwudziestolatek, jeszcze my przed tym oczywiście tam coś spożyliśmy z moją byłą dziewczyną.
Dzięki panie ekspercie za wypowiedź.
Już byliśmy tak zeskizowani, że to jest znak od Boga, że ja już siebie widziałem z kołyską, no.
Kto pytał?
Ogólnie on zasypia, bo jest niskorosły i się o wiele bardziej męczy, kiedyś
Poważnie, ja idę.
Dobra.
mówili o tym na odcinku.
E, śpiewa
Nie, na siedząco akurat.
Na siedząco zostanie. A może ty też patent narysujesz?
A właśnie, mogę ja
Czekajcie, czemu on wyszedł teraz tak? O co chodzi? Przez sekundę.
znak od Boga, że ja już siebie widziałem z kołyską, no.
Weź mu je.
To serio, no.
Poważnie, ja idę.
Dobra.
Dobra.
E, śpiewa stojąco.
Na siedząco zostanie.
Nie, na siedząco akurat.
A może ty też patent narysujesz?
A właśnie, mogę ja spróbować?
I zasłania głową całą.
Czupryną zasłaniasz patent.
Widać, że, widać, że nigdy nie rysował. Włożył głowę pod kamerę.
Dobra. Ale zaraz, ja muszę sobie zrobić ten.
Paluszkiem czy sypać? Chyba będzie łatwiej paluchem.
Będę... Nie ma opcji, ja jestem jak pani, profesjonalista i będę.
To znaczy, no ja powiem tak, no jak ja patrzyłem na Majka o tutaj w drugiej minucie, jak siedział, to od samego początku Mike mi troszeczkę wyglądał...
Już dwa miesiące.
Mike mi od samego początku wygląda na takiego, hej, trochę w sumie nie chcę tutaj być i trochę nie chcę tego robić i z tym jak wyszedł również to tak zabrzmiało. Nie, może akurat się wtedy coś, coś pokusili czy coś.
Zdaw wpłacił pięć złotych. Michael nawet zasnął, kiedy robili przejmujemy YouTube w studiu.
W sensie ja bym, w sensie ja bym nie oce- ja bym nie oceniał osoby z powodu występu na jednym filmie. Ja rozumiem, że jakby obraził coś, czy jakby jakoś się zdenerwował czy coś. A chłop przysnął i wyszedł, rzucił tym markerem, który spadł na podłogę, średnio to wyglądało, no zachował się nieładnie, no ale nie na tyle nieładnie, żeby powiedzieć, że no Michael to gwiazdorze totalnie, ja to bym go wyjebał z ekipy, bo widać, że nie pasuje się z nimi, nie dogaduje, tylko kurde toksyczne zachowanie od Michaela cały czas, no. Ja no w ogóle nie rozumiem, po co on jest w tej ekipie, bo widać, że wszyscy mają go dość, a widzowie też go nienawidzą, no kurwa, no już bez przesady, okej? <laughs> Okay?